Z Via Regia. Wiem, że mocno nas wspierają nie tylko organizacyjnie przedstawiciele Rady Rycerzy Kolumba ze Sławkowa. Również serdecznie Państwa witamy, a także pozwolicie Państwo, że w trakcie trwania naszej imprezy będziemy witać kolejnych gości. Ja chcę jeszcze tylko podkreślić, że oczywiście nasza uroczystość nie mogłaby się odbyć, gdyby nie patronat Starostwa Powiatowego w Będzinie, który jest jednocześnie i organizatorem dzisiejszej uroczystości, jak także koordynatorem całego projektu. I przedstawicielem dzisiaj na tej uroczystości z ramienia Zarządu Powiatu Będzińskiego jest pan Rafał Adamczyk, wicestarosta będziński, którego również bardzo serdecznie witamy. Drodzy Państwo, wstęp dosyć długi, no ale wiecie, jak to jest, kiedy jest dużo gości, to każdego serdecznie chcemy przywitać, podziękować za przybycie. Natomiast, drodzy Państwo, ta uroczystość, ten festiwal nie byłby możliwy, gdybyście nie wy, czyli mieszkańcy gminy Sławków, przyjezdni goście, którzy dzisiaj mimo tego skwaru i tego lejącego się z nieba żaru zdecydowaliście się być razem z nami. Więc pozwólcie, że wszyscy sobie nawzajem zaklaszczemy to brawo, aby jeszcze zachęcić się bardziej do uczestnictwa w dzisiejszej imprezie. Pozwolę sobie odłożyć moje magiczne kartki, bo myślę, że już chyba wszystko mam w głowie. Drodzy Państwo, skąd taki pomysł, aby organizować Jarmark Jakubowy w Sławkowie? Jak Państwo myślicie? Ano, kiedy 2 lata temu podpisywaliśmy umowę na partnerstwo z naszymi przyjaciółmi z Santiago de Compostela na realizację projektu edukacyjnego pod tytułem Przez kulturę do wspólnej przyszłości, wymyśliliśmy sobie, że genialnym podsumowaniem będzie zorganizowanie takiej właśnie imprezy plenerowej, której celem będzie integracja wszystkich środowisk, które są aktywne w dziedzinie kultury. Nasz projekt w tym roku niestety się kończy. Partnerami w tym projekcie, tak jak mówiłem, są nasze placówki
Najstarsze w Polsce.
Byliśmy na prelekcji pana z tego stowarzyszenia Jurka, pamiętam.
oświatowe, są również organizacje pozarządowe działające na terenie powiatu oraz są szkoły z naszych miast partnerskich z rejonu Galicja
Tu przeczytaj pan, można tak?
Zapraszamy we wtorek, jeżeli by pasowało, na 17 do Galerii Elektrownia, gdzie będzie pan, który
w Hiszpanii. Stwierdziliśmy, że takim naprawdę
Czeladzi.
stąd 3,5 miesiąca non-stop.
najlepszym podsumowaniem, pokazaniem naszych efektów pracy będzie właśnie zorganizowanie takiego pikniku.
To już bardzo żałuję, bo na Węgry jedziemy, ale chętnie posłuchałbym, może będzie okazja jeszcze.
Dlatego już dzisiaj cieszę się, że możemy się spotkać w Sławkowie i pozwolicie Państwo, że krótko opowiem, co na tym placu.